Się Wam pochwalić, bo nie tylko CD jest dobrym źródłem do nagrywania na kasetki z telefonu. Też jest super i wcale nie jest cicho. A co ciekawe, można dać jeszcze głośniej. Ja w telefonie zdjąłem kreskę, żeby nie było zbyt głośno, zbyt przesterowane. I dla porównania puszczę Wam najpierw kasetę. Chyba teraz będzie ta, zaraz sprawdzę. Oj nie, no od razu się wydałem. Najpierw chciałem Wam puścić nagraną z płyty, czyli tutaj Koto. Jest bardzo dobrze nagrana, bardzo dobra głośność. To jest kasetka nagrana z płyty, bardzo dobrze jest nagrana. A to jest właśnie kasetka nagrana z AUXa, z telefonu. Rewelacja! No tylko kawałeczek nagrałem, a na tej kasecie były jakieś rzępolenie na harmonijce, ale naprawdę brzmi to bajecznie, no normalnie jestem pod mega wrażeniem. Koniecznie trzeba sobie nagrać co ciekawsze nagrania na kasetki. No ale to tylko tyle, zmykam, hej.